Marcin Bąk, witam Państwa w kolejny piątek, w kolejnym programie SUMA, a podsumowywać będziemy mijający tydzień wraz z Łukaszem Jankowskim, publicystą, Telewizja Republika, Radio Wnet. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu, panie redaktorze.
Nie wiadomo od czego zacząć, więc wypadałoby zacząć od wydarzeń blisko początku tygodnia. Nad całą naszą rozmową oczywiście cień wojny na Ukrainie będzie się unosił. Nie, nie unikniemy w tej chwili żadnej rozmowy bez nawiązania do tego, co się pośrednio, bezpośrednio z Ukrainą wiąże. Mariupol, a tak naprawdę wielka huta Azowstal była we wszystkich serwisach informacyjnych od osiemdziesięciu dni praktycznie wymieniana. Ukraińskie Westerplatte, ukraińskie Alamo, Termopile, różne historyczne porównania tutaj znajdowano. Wydaje mi się, że w jakiejś mierze słusznie. I otrzymaliśmy w poniedziałek taką informację, że oto ma się odbyć, padało takie słowo ze strony ukraińskiej, ewakuacja rannych obrońców tej huty w Mariupolu. I miało to się odbyć trochę na zasadzie wymiany jeńców, że najciężej rannych kilkuset jeńców, przepraszam, ciężko rannych żołnierzy z, głównie z pułku Azów, z trzydziestej szóstej Brygady Piechoty Morskiej, ma być przekazanych stronie ukraińskiej w zamian za jeńców rosyjskich, którzy trafią z powrotem do Rosji. No i ta operacja się zaczęła, tyle tylko, że autokary z ludźmi już nie rannymi, także wychodzącymi z podziemi Azowstali żołnierzami, prosto jadą w tej chwili na teren Republiki Ługańskiej, czy już wszystkie się tam znalazły. Wygląda to na po prostu kapitulację. Strona rosyjska odgraża się od samego początku, że rozliczymy się z tymi nazistami. Staną przed sądem, zostaną sprawiedliwie osądzeni i surowo ukarani. Zwracam też uwagę na, na ten absurd pojawiający się w tych następujących po sobie stwierdzeniach. Sprawiedliwie osądzeni i surowo ukarani. Tak? Już za, zakładamy wyrok. O co chodzi z tym, z tą całą ewakuacją obrońców Mariupola?
No nie mamy pełnej wiedzy, jak to się odbyło, jakie były zapewnienia. Wydaje się, że tam ciągle ktoś jest w tym Azowstalu i ktoś, czując pismo nosem, ktoś się nie poddał i woli umrzeć z bronią w ręku niż, niż wyjechać do rosyjskiej niewoli, która oznacza więzienie, tortury, a na końcu śmierć. To śmierć w cierpieniach po I to po, długo, po długotrwałych torturach. Tak to w tej chwili wygląda. To będzie najbardziej, najbardziej przewidywalny scenariusz rozwoju wydarzeń. Mamy informację, że zostały zerwane rozmowy, które się toczyły między Kijowem a, a Moskwą. Można przypuszczać, że nie taka była umowa, że Władimir Zełenski chciał tych ludzi wymienić, bardzo sowicie zapłacić, bo płacąc kilkoma rosyjskimi jeńcami za każdego żołnierza wyciągniętego z Azowstalu, no, to, że Rosjanie stwierdzili, że, nie, że im się to nie opłaca, to się nie dziwię. Żołnierze Azowstalu bili się znacznie lepiej niż kilku, stawali na placu boju, żeby mówić językiem staropolskim, za kilku rosyjskich soldatów, więc rzeczywiście też ekwiwalent może nie być istotny, a na Rosja się boi, boi się oczywiście tego, że ci ludzie mogą dalej żyć i, i staną się żywą legendą, tak jak żywą legendą niewygodną i dla Rosji, i czasami dla władz w Kijowie również. Stali się słynni cyborgowie, czyli żołnierze, którzy bronili przez znacznie dłużej, bo około dwieście pięćdziesiąt dni trwa obrona lotniska w, nie, w Doniecku. Tam rzeczywiście była trochę inna sytuacja, bo tam była możliwość ewakuacji, była możliwość rotacji, więc nie było pełnego okrążenia, ale rzeczywiście były tam heroiczne boje, żeby utrzymać ten punkt przez wojsko ukraińskie, też zresztą skończone przecież zajęciem tego lotniska potem przez Rosjan razem z tą śmieszną milicją. Tutaj mamy, po pierwsze jest to analogia taka, że w tej wojnie to się zdarza, że Ukraińcy pokazują, że przynajmniej niektóre jednostki są niezwykle zdeterminowane, żeby walczyć do końca, pokazują bohaterstwo. Po drugie, wydaje się, że tam była jakaś ugoda i że oni mieli wrócić na stronę ukraińską, że tą ugodę najprawdopodobniej Rosjanie złamali, bo chcą mieć pokazowy proces. Jest też warstwa spiskowa. Głosy, które się pojawiają, na które nie ma dowodów, ale, ale które są odwzorowaniem pewnych obaw i nastawień części społeczeństwa ukraińskiego, że nie tylko Rosjanom jest na rękę to, żeby żołnierze Azowstalu nie wrócili do Kijowa, ale też są lobby, są kręgi, są koterie w samym Kijowie, którzy, którym nie do końca pod rękę jest z żywymi bohaterami, którzy mogliby, mając wielki autorytet, mówić różne rzeczy o, o obecnej władzy. To jest teoria spiskowa, to jest oddanie pewnej świadomości części komentatorów ukraińskich, ale jest taki pan, który nazywa się Mazur, walczy w zupełnie innym miejscu frontu, ze swoich walk robi filmiki, jest żołnierzem ukraińskim, ostatni jego filmik, nagrywa go taką bardzo silnie, bardzo silnie wpływającą w, w, pod wpływem ukraińskim polszczyzną, to jest też taka sugestywna. Ostatni jego filmik mówi o tym, że w jego jednostce dochodzi do korupcji, że sprzęt, który, że datki, które płyną z Polski, w większości za sprawą jego nagrań, jego relacji, są potem defraudowane przez dowódców, nie trafiają do jednostek frontowych, tylko trafiają do sztabu. To pokazuje, że, no, że ta armia jest zupełnie jest inna od armii rosyjskiej, ale chyba się nie zupełnie, że tam pewne mechanizmy rosyjskie w tej armii ukraińskiej cały czas są i że, i że tacy żołnierze Azowstalu mogliby, czy, czy pułk Azow mogliby być kłopotem dla niektórych w Ukrainie. Stąd też ta teoria spiskowa się potwierdza, jak, jak mówię, nie ma na nią tezy, ale ona no, no jest dość silna, ona się pojawia po stronie ukraińskiej często.
Mhm. Do y, spraw Ukrainy, y, wojny obronnej toczonej przez Ukrainę jeszcze wrócimy, a spojrzyjmy teraz na drugą stronę, w drugim kierunku, czyli na Europę Zachodnią. Też na początku tygodnia, w zasadzie te informacje otrzymaliśmy jeszcze pod koniec zeszłego tygodnia, ale były one dyskutowane dość mocno w sobotę, niedzielę, w poniedziałek. Pieniądze z Krajowego Programu Odbudowy już są załatwione dla Polski. Taki komunikat ze strony rządowej otrzymaliśmy. W związku z tym ja się pytam, gdzie są te pieniądze?
No, są na kontach w Brukseli. Złośliwi mówią, że długo tam pozostaną. Rzeczywiście mówi się, że kaskadowy zakres kompromisów, że jest kompromis z kamieniami milowymi wynegocjowany między polskim rządem a Komisją Europejską. Do tego dołączony jest kompromis między Pałacem Prezydenckim, PiS-em a Solidarną Polską Zbigniewa Ziobry co do kształtu i przyjęcia ustawy reformującej Sąd Najwyższy. Jednym słowem, że w tej długiej historii zwanej Krajowy Plan Odbudowy i zwanym wstrzymywaniem pieniędzy dla Polski mamy przełom i że teraz może będą kłopoty, może będzie różnie, ale jesteśmy po drugiej stronie, środki europejskie przyjadą do Polski i będą tutaj pracować od jesieni tego roku. Złośliwi mówią, że i pod względem prawnym jeszcze może być różnie, nie takie już zapewnienia, że może nie, słyszeliśmy już zapewnienia wcześniej, że ten sprawa jest załatwiona, tym razem może faktycznie są co nieco częściej powtarzane i co nieco w, w, przez wyższe urzędy podkreślane, że to jest sprawa załatwiona, ale no, dopóki nie ma podpisu, to zobaczymy, nie ma przelewu, przynajmniej pierwszej transzy, to, to zobaczymy. Ale jest też element długofalowy, który stoi z tymi interesami, bo znowu dzisiaj w takim humorze spiskowym, ale, ale jest taka teza, pod którą ja bym się w części podpisał, że tu nie o praworządność idzie do końca w pieniądzach dla Polski, nie, nie idzie tytułu, jaka jest Izba Dyscyplinarna, czy jest taka, czy jest inna. Chodzi o sprawy czysto materialne. Znaczy, tu chodzi o to, że jak się porówna dynamikę wzrostu P K B, to Siłą rzeczy Europa Środkowa, zwłaszcza Polska, powoli, ale systematycznie dogania Europę Zachodnią. Prześcignęliśmy teraz Portugalię w P K P per capita. Następne kilka lat to jest doścignięcie Hiszpanii, potem to jest dekada, to są Włochy. A już ma się poziom życia Włochów, to już zupełnie inaczej wyglądają wpływy niemieckie nad Wisłą i zupełnie inaczej wygląda ta dysproporcja i siła niemieckiego pieniądza, który kształtuje nasz ład medialny, społeczny, polityczny zresztą również. I, i, i pod tym kątem patrząc, to jest taka teza, że te pieniądze tutaj nie dopłyną w pełni nigdy, bo one tylko wzmogłyby ten element konwergencji, a na to Berlin i Paryż sobie nie mogą pozwolić. Zresztą dzisiaj to skończę, bo wiem, że długo mówię, ale kiedy my rozmawiamy, to trwa drugi dzień takiej konferencji robionej przez anglojęzycznej, taką bardzo w zasadzie zachodniej, gdzie dominująca większość panelistów to są osoby z zachodnich think tanków, robiona przez Polski Instytut Spraw, Spraw Międzynarodowych, P I S M, Strategic Arc się nazywa to wydarzenie. Tam właśnie czas temu, wczoraj padł głos, że Ukraina nie wejdzie do Unii Europejskiej, bo powstanie osi Kijów-Warszawa mogłoby bardzo mocno podważyć albo zgoła zniwelować tandem rządzący Berlin-Paryż. I też w tym kontekście osadzałbym istotną część motywacji Europy Zachodniej do powstrzymywania programu K P O dla Polski.
No, dzisiaj pan redaktor mnie zaskakuje. Co temat, to teoria spiskowa. Chciałoby się zacytować klasyka. Szczęść Boże, rządzą nami mafie, służby i loże. Zobaczymy, czy kolejny temat również będzie, będzie zahaczał o teorię spiskową. Coś w tym może być, dlatego że również w tym tygodniu pan prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski miał powiedzieć, że prezydent Francji z kolei Emmanuel Macron w rozmowie z nim miał wywierać nacisk na zakończenie wojny. Co to znaczy zakończenie wojny? Na swoistą kapitulację, na zakończenie i uznanie jakichś rosyjskich zdobyczy, by, uwaga, pozwolić Putinowi wyjść z twarzą z tej sytuacji. No na co Ukraina, przynajmniej znaczna część Ukraińców, się absolutnie w tej chwili nie chce zgodzić. Macron się później z tego wycofywał, no nikt z nas tej rozmowy nie słyszał, więc trudno to zweryfikować. Natomiast biorąc pod uwagę i te elementy, o których wcześniej mówiliśmy, tak? Ewentualna oś Kijów-Warszawa, i ogromną miłość, choroba niespełnionej miłości Francji do Rosji i pewne zachowania Niemców z samego początku, ale i z dalszego ciągu wojny ukraińsko-rosyjskiej, to ta rozmowa i te naciski na prezydenta Ukrainy moim zdaniem są prawdopodobne.
Są prawdopodobne, ja też się z tym zgadzam. W tutaj dużo słów padło, a chodzi o dość prosty mechanizm między innymi. Są dwa proste mechanizmy. Po pierwsze, lęk przed falą głodu i kolejną falą migracyjną większą niż, większą niż ta z roku za, za czternaście. Zresztą e, miałem okazję wczoraj rozmawiać z księdzem, który jest dyrektorem w polskim oddziale Caritas na Polskę, więc to już duża skala. No i ksiądz powiedział, że już widzi bardzo realne problemy z żywnością, nie tylko na Bliskim Wschodzie, nie tylko w Afryce Północnej, ale w Europie, że kiedy Caritas zbiera datki, to na przykład w jednym z krajów sąsiednich dla Polski usłyszał, że różni donatorzy z tego kraju wolą dawać pieniądze niż jedzenie rzeczowe, żeby Caritas kupił tą żywność lepiej w Polsce, a nie w tym kraju. To już pokazuje, że nawet u nas w Europie zaczyna się takie patrzenie, kto ile ma zasobów i, i jakby ograniczanie wypływu żywności do, do innych państw. Więc to jest ten jeden element, który Putin ma nacisk, który może powodować, że Berlin i Paryż panicznie proszą, żeby ta wojna się zakończyła, żeby te dziesiątki milionów ton zbóż, które, które leżą w silosach, popłynęły na, do Afryki, na Bliski Wschód, żeby ta fala migracyjna, która jest chyba nieunikniona już w tej chwili, ale była jak, naj, jak, naj, jak najmniejsza. No i drugi element to jest też tutaj dużo słów pada, ale de facto chodzi o prosty mechanizm, jak wygrać z Putinem w taki sposób, żeby on nie użył broni atomowej. Czyli jak zrobić z Putina żabę, która nie wyskoczy ze wrzątku i nie, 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 nie zacznie bombardować świata. Ale jak sam Ukrainę zbombarduje, też będzie dziwna sytuacja, też nie wiadomo, co Niemcy zrobią, co zrobi Francja. Dajmy Francja, jedyny kraj NATO, jedyny kraj Unii Europejskiej, która ma broń nuklearną w swoim zasobie. E, więc żeby tak tą wojnę rozgrywać, żeby Putin nie poczuł się zmuszony do uderzenia nuklearnego. No i to są różne wizje. Amerykańscy eksperci mówią, no może tych myśliwców, samolotów nie wysyłajmy, tylko czołgi i artylerię. No takie, żeby tą żabę Putina gotować w tej Ukrainie, tak żeby ona nie zauważyła, kiedy już przestała być mocarstwem i musiała uznać się za pokonaną, co oczywiście wymaga działań co nieco dłuższych niż szybka ofensywa, bo nie ukrywajmy, gdyby NATO chciało, to mogłoby Ukrainę wyzwolić w ciągu jednego, dwóch dni, przejmując przestrzeń powietrzną, bombardując wojsko.
I to rękoma samych Ukraińców. Rękoma samych Ukraińców tą Ukrainę wyzwolić, po prostu tak.
Tak, tak, to może przy małym wsparciu lotniczym, powiedzmy, tak, no, żeby to trochę tych F szesnaście wleciało i zrobiło porządek na niebie, trochę bombardowało i sami Ukraińcami, wojna skończyłaby się w ciągu paru tygodni, dwóch, trzech tygodni.
Mhm.
Ukraina odbiłaby wszystko, może z Krymem nawet włącznie. Tego nie chcą zrobić, bo jest właśnie ta niewypowiedziana, ale ona w zasadzie jest clue wszystkich wystąpień analityków zachodnich, groźba nuklearna. No i te dwie groźby powodują, że, że Berlin i Paryż szukają się tego szybkiego wyjścia, plus to, co powiedziałeś, no te dla Niemiec niektórzy mówią strategiczne interesy z Rosją, tak się taktycznie, operacyjnie, to na krótką metę, średnią metę paru miesięcy Niemcy mogą pomóc Ukrainie, bo są pod pręgierzem, pod prasy, pod naporem opinii publicznej, prasy światowej, Amerykanów, ale strategicznie, długoterminowo oni wiążą swój rozwój z powiązaniami z Rosją. To tak samo trochę Francja, warto pamiętać, że to nie Niemcy, nie Chińczycy, a Francuzi lutego byli największym zewnętrznym pracodawcą w Rosji, prawda? Więc te dwa kraje mają te, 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 te stałe, te stałe strategiczne, długofalowe interesy z Rosją, ale w kontekście wojennym wydaje mi się, że te dwie główne elementy, te dwa główne elementy, głód i bomba nuklearna, powodują, że Berlin i Paryż tak bardzo naciskają na, na pokój. No może nie, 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 nie za wszelką cenę, no ale za cenę, no tak jakby kazali Polsce oddać Białostoczyznę z Białymstokiem, tak? No, czy byśmy się na to zgodzili? Pewnie niektórzy politycy w Polsce by się zgodzili, bo tutaj akurat będziemy się różnić. Myślę, że jakby rządziła w Polsce Konfederacja i pan Braun z panem Korwin-Mikke i z panem Bosakiem, gdyby przyszedł Putin, to biorąc ich logikę, wszystko byleby nie wojna nuklearna, to oddaliby Białostoczyznę z Zamojszczyzną jeszcze Putinowi, byleby tej wojnie się uchronić, bo taką mają narrację. No i podobną narrację stosują trochę politycy zachodni, Macron i, i Scholz. Teraz można nie krytykować.
Pozostając jeszcze w tej trochę spiskowej sferze, można dorzucić kolejną koncepcję, która też pojawia się w komentarzach komentatorów, analityków, że Stanom Zjednoczonym z kolei na rękę jest, wbrew interesom Francji, Niemiec, o których przed chwilą mówiliśmy, jest przedłużanie tej wojny. Nie szybkie zakończenie, co do szybkiego zakończenia no są wątpliwości, tak? Czy, czy przyparty do, do muru szaleniec z granatem odbezpieczonym w ręku nie rzuci tego granatu pod nogi, tak? Nie, nie, nie doprowadzi do rozszerzonego samobójstwa, ale że z wielu względów jest dla Stanów korzystne przeciąganie tej wojny. Po pierwsze, wykrwawianie stopniowe Rosji, upuszczanie jej krwi. Zmieniają się teraz bardzo układy sił na całym świecie. Wszystkie kraje bardzo obserwują Rosję, widzą, że ta druga potęga militarna świata, no to jeszcze trochę musi na tą pozycję popracować. Co więcej, też No co, co tu dużo mówić. Wojna to jest sprzęt, to są pociski, to jest amunicja, to są czołgi, które się zużywają, są niszczone i na to miejsce muszą wchodzić nowe. Ktoś traci, ktoś zarabia. No zarabiają co? Firmy produkujące broń. Więc tutaj... Hmm?
To prawda, czy jest to lobby, to, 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 ale tu akurat będę o tyle, znaczy pewno jest tak, że lobby generalsko-zbrojeniowe będzie za tym, żeby ta wojna trwała, bo oni na tym zarabiają, ale nie wiem, czy same Stany, czy sam Joe Biden też tak rozumuje, bo tam to lobby chyba nie jest najsilniejsze, ono raczej jest mocne u republikanów, czy mocniejsze, o to lepsze słowo.
Ja nie twierdzę, że to lobby ma decydujący głos. Ja wymieniłem kilka czynników, tak? Czynnik ten yy, geostrategiczny, nazwijmy, osłabianie pozycji Rosji, ale też czynnik merkantylny, tak? Gdzieś tą broń się sprzeda. Myślę, że yy, to, co się dzieje na Ukrainie, to jest wypadkowa tak naprawdę bardzo wielu różnych yy, sił, różnych działań. Będziemy się temu bardzo uważnie przyglądać, komentować tą, tą sytuację. Oby zakończyło się to dobrze dla, dla nas wszystkich, dla Ukraińców, dla Europy Środkowej. Bardzo dziękuję Tobie za komentarz dla naszego cotygodniowego podsumowania tygodnia.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Jankowski był naszym gościem. Ja Państwu także dziękuję. Oczywiście namawiam, żebyście byli z nami w następny piątek w programie Suma. Marcin Bąk, do zobaczenia.